Dzień dobry, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku, godzina 14:45. Jak wczoraj udało mi się skończyć pracę o 16:30, dobra, nie, nie tak to miało być. Dzisiaj udało mi się skończyć pracę o 14:45, a wczoraj o 16:30, także tak to jest przy uprawie warzyw, że jeden dzień pracujemy dłużej, drugi dzień pracujemy krócej. Podłączone 5 wózków i ja się już zawijam. Moja rola polega na tym, żebym dopilnował po pracy, żeby wszystko było podłączone. I z racji z tego, że wózki ładowaliśmy kiedyś raz w tygodniu, teraz trzeba ładować 2 razy w tygodniu, a niektóre trzeba ładować codziennie. Dlaczego? Bo akumulatory popadały. Tak to wygląda. Szybki rzut Wam zrobię na szklarnię. Mówiliście, żebym od czasu do czasu coś wrzucił, także wrzucam z końca dniówki mojej, nie? Dzisiejszej. Generalnie chodzi o to, że zostało oprócz tego tygodnia 7 tygodni ścinki i tak zwana likwidacja. I w tym roku powrzucam trochę filmów z likwidacji, bo będzie ciekawie. W tamtym roku żeśmy równali ziemię na jakoś chyba powierzchni 3 hektarów. To w tym roku równamy na kolejnych 7, także będzie sporo, dużo ciężkiej pracy, a ja będę dla Was to relacjonował. Dobra, lecimy dalej. Dzisiaj wcześniej udało się skończyć, także fajnie. Ja lubię, jak wcześniej kończę, bo mam, wiadomo, więcej czasu dla siebie. A jeszcze tutaj wracając, zrobię Wam rzut na paprykę. I mi się przypomniało, bo miałem zabrać kilka czerwonych papryk do domu, nie? Tu Wam zrobię rzut, o zobaczcie, jak to wygląda. Jeden wózek z połowy rajki, czyli dwa takie wózki na dzień dzisiejszy mamy z rajki. Dobra, biorę, potrzebuję 4-5 czerwonych, tutaj są takie ładne, także zawijam je. Generalnie to mam taką znajomą, która jest rekruterką. Rekruterem, rekruterką. Po prostu nagania, mówiąc prosto, ludzi do pracy. I słuchajcie, teraz wystawiła takie ogłoszenie tutaj niedaleko mojej okolicy i chciałem Wam pokazać, żebyście sobie zobaczyli, jakie są zarobki. No to zobaczcie. Produkcja dywanów, to jest niedaleko mnie, jakoś 10 km ode mnie. Stawka 16,27 eurocentów brutto. 3 zmiany. I pewnie za drugą zmianę, za trzecią, czyli za nockę, macie dopłatę, tak? Czyli stawka wychodząca jest 16 euro i 27 centów. Czyli podejrzewam, że jak jest nocna zmiana albo druga zmiana, to ta stawka skakuje na 18-19 euro brutto za godzinę. No i to są prace przez agencję, nie? Także mówię Wam, to jest praca przez agencję, tak jak większość prac w Holandii jest przez agencję pracy. I następna produkcja łososia Urk, czyli tak zwane ryby. I Urk to jest takie rybackie miasteczko. Ja już z tego miasta nagrywałem vloga, nawet kilka. I tam macie 14,40.
Za godzinę. Możliwość pracy w parach, czyli że możecie przyjechać z dziewczyną albo z chłopakiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale często zdarza się tak, że niektóre firmy nie chcą par u siebie w firmie. Dlaczego nie chcą par? Dlatego, że na przykład jak jest para i potrzebuje urlop brać, no to biorą dwie osoby naraz. Często jest tak, że jak coś się stanie jednej osobie, to druga też bierze wolne, bo oni muszą jechać do Polski i niektóre firmy nie chcą brać po prostu par, bo nie jest to komfortowe dla firmy. Zachorujesz? Na przykład twoja kobieta nie ma prawa jazdy, albo na odwrót, twój facet nie ma prawka, a ty masz. Zachoruje jedna z osób, już nie przyjeżdżają dwie. Urlop? Dwie. Coś się stanie? Nagły wyjazd do Polski? Też dwie. Dlatego po prostu niektóre firmy nie chcą zatrudniać par. A tu macie z możliwością pracy w parach. No 14,40 to jest taka najniższa chyba stawka, no bo nie wiem, najniższa jest 14 chyba brutto z hakiem. To tu macie 14,40, czyli to jest taka minimalna na dzień dzisiejszy, nie? No, to takie są stawki, nie? 14,50, 16,20, 17, 18. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Także jak ktoś wam gada, że ma 40 euro na godzinę, to owszem ma, ale na działalności własnoosobowej, czyli na firmie jednoosobowej, zwał jak zwał. Wiecie, o co chodzi, nie? A takie realne stawki tutaj w tej okolicy, co ja się obracam, to jest właśnie tak między 14,5 euro a 18, 19. To są takie realne stawki. I mówię o tym, bo często ludzie właśnie gadają, że mają za dużą stawkę, wyolbrzymiają tą stawkę, nie wiem skąd to wynika, albo po prostu zaniżają, bo nie potrafią liczyć niektórzy i zaniżają. Ale tak to wygląda realnie. I teraz dobra. Ostatnio rozmawiałem sobie z ziomkiem na taki temat, jak to jest, że niektórzy tych pieniędzy zarabiają mało, a mają więcej, a niektórzy zarabiają więcej, mają mało. No wiadomo, że to wszystko zależy od standardu życia, ale co zauważyliśmy, to jest taka rzecz, o której często mówiłem już kiedyś na vlogach, że jest pewna taka grupa osób, która twierdzi, że jak ktoś coś ma, nie? Przykładowo ktoś pracuje za jakąś niską stawkę, niektórzy pracują za najniższe krajowe i potrafią odłożyć i sobie coś tam kupić, nie? Ktoś sobie kupi samochód, ludzie odłożą, mieszkania pokupowali, domy pobudowali i tak, to jest prawda. Znam ludzi, którzy pracowali przez ileś lat za najniższą krajową i tam po 8-10 latach wybudowali sobie dom. I do czego dążę? Dążę do tego, że często możemy spotkać od takich innych osób, że ktoś tam mówi, a to on pewnie przez 10 lat jadł zupki chińskie, to on pewnie przez 10 lat jadł zupki chińskie, a to on pewnie pił samą wodę albo chleb z pasztetem. I Zauważyliśmy jedną ciekawą rzecz, że to zazwyczaj mówią osoby, które mają takie problemy finansowe albo jakieś nałogi, używki i te pieniądze wydają, nie? Albo on na zupkach chińskich jechał, albo on pił samą wodę, jadł suchy chleb z cukrem i tak dalej. To tak nie działa, słuchajcie, wszystko zależy od standardu życia. Pamiętajcie, że są osoby, które nie mają na przykład żadnych nałogów. Ja znam takie osoby, nie? I teraz zobaczcie, w mojej sytuacji jest tak, że jak ja wychodzę na miasto i idę w balet, no to to jest, powiedzmy, to w takim barze potrafię zostawić 200 euro, czasami 300, jak gdzieś wyjdę. Drink powiedzmy 10 euro, wypiję z 8 drinków, tu jakiegoś shota kupię, tu co zjem, tu komuś coś postawię i kasa leci jak szalona. A wyobraźcie sobie teraz, że są takie osoby, ja znam takie osoby, które nie palą, nie piją i kompletnie nie mają żadnych nałogów. I teraz taka osoba wyjdzie sobie na miasto, ona wypije dwa piwa, powiedzmy, półlitrowe po 7 euro gdzieś w barze czy po 8, to masz 16 euro, zje kebaba i jego wyjście kosztuje 20 euro. A wyjdzie taka osoba jak ja i zostawi dwie stówy. To wszystko zależy od tego, ile tej kasy wydacie, nie? I na przykład ja znam osoby, które piją browary co weekend, powiedzmy w weekend dwie kraty browarów opróżnią, do tego jarają codziennie szlugi i holenderskie papierosy. Zobaczcie, ile tu już kasy idzie, nie? A teraz jest taka osoba, która przyjedzie, żyje sobie w Holandii i nie pali ani papierosów, nie pije piwa, nie pali zielonych holenderskich papierosów i po prostu ma więcej kasy zaoszczędzone. A jak wyjdzie w miasto, to wyda 20, 30 euro, maks 50, a nie 200 lub 300. To i tak są małe kwoty, bo ja w latach swojego prime'u to potrafiłem naprawdę zostawić sporo kasy w weekend w jakimś barze, w knajpie czy generalnie na mieście, nie? Także o to w tym wszystkim chodzi. Nieważne, ile zarabiasz, ważne, ile zostaje ci pod koniec miesiąca. I tak sobie to liczyłem właśnie. Także osoby, które tak mówią, a że on jechał na zupkach chińskich, to nie jest tak, że one się jakoś lepiej odżywiają czy prowadzą lepszy tryb życia. Po prostu więcej wydają na używki, na papierosy, na alkohol i na substancje psychoaktywne. Na to idzie siano i on później siedzi sobie i patrzy, że tu przyjechał jakiś Polak, który nie pije, nie pali, nie chodzi po imprezach i on sobie po roku kupuje jakieś fajne auto. A tu siedzi gość 5 lat, całe życie w palnik, ogień i później on się zastanawia, a bo on pewnie zupkę chińską jadł, wodę pił i o suchym chlebie jechał. Nie, to tak nie działa. Zazwyczaj tak mówią osoby, które mają jakieś problemy i które te pieniądze wydają nie na lepszy standard życia, ale te po prostu pieniądze idą w błoto i oni tak po prostu mówią. To wynika z mojej obserwacji. Możecie się ze mną zgadzać lub nie, ale ja tak to rozkminiam.